Cześć, witajcie. Zmieniłam lokalizację. Goździki przyszły ze mną, a dzisiaj będę chciała tutaj z Wami w ciemno, bez spoglądania na nutki. Nutki i flakoniki będziecie tutaj jak zawsze mieli z boku nad goździkami. Wypróbować próbki od Ani perfumowej bajki. No i tutaj po prostu jest y, tabula rasa. Nie wiem, y, co mnie czeka. W ciemno, naprawdę w ciemno będę dzisiaj próbować te próbeczki. O, ale tutaj się przyznaję, tę pierwszą próbkę, którą wylosowałam, już próbowałam, bo Ania mi tu zaopatrzyła mnie w różne takie perfumy mm, tytoniowe. I jako pierwsze, to już właśnie wypróbowałam je, ale sobie przypomnę, Tobacco Honey, Honey Emir, miodowy tytoń. Nazwy wszystko macie. No i ja Wam powiem tak. Ja troszkę tutaj tę, ten arabski vibe w tej akurat kompozycji wyczuwam, ale nie jest źle. Taki suchy tytoń rzeczywiście tu jest. Miodzik też. Tutaj się oczywiście sugeruje nazwą perfum. No i to są perfumy naprawdę sexy. To są perfumy na wieczór, takie, takie, takie wręcz, yy, <laughs> dobra, Anka, może żeby Cię ta fantazja na manowce nie wyprowadziła, ale to jest zapach wart uwagi. Dobrze, będę jeszcze to wszystko próbować na moich połaciach skórnych, więc chwilowo tak. No może tak zrobimy, że ja będę też temu pierwszemu wrażeniu dawać ocenę od jeden do dziesięciu, to tutaj tym perfumom ósemkę. Maszyna losująca, protolotek, Black Metal Richmond. Richmond. I tu Wam powiem, że ja też te perfumy przetestowałam. Anka, miałaś, udawałaś, że będzie całkowicie w ciemno, a o, te perfumy, wiecie co one mi przypominają? One mi przypominają takie włoskie perfumy z lat dziewięćdziesiątych. Wiecie, przypominają mi tę pierwszą wersję Serpentine od Roberto Cavalli, od Roberta Cavalliego. Yy, tak, bardzo podobne. Tylko że właśnie, a miałam powiedzieć to, że ta Serpentine, ta, ten wężyk od Cavalliego, który okazał się w tym roku, w ogóle nie przypomina tego z dawnych lat. Jest taki jakiś taki pseudo na perfumy arabskie robione, takie jakieś owocki z udem, coś tam, mm, brzydkie.
A to ładne, a to ładne i do tego ma taką obrożę, jakby taką kolczatkę, jak to się nazywało, pieszczocha, <laughs> nie wiem, w dawnych latach takie się nosiło, jak, jak się lubiło metal i rock, to się w takie coś odziewało. Myślę, że dzisiaj też, ale te perfumy mają właśnie takie kolczaste koraliki tutaj wokół szyi swojej. Dobrze, a teraz już myślę, że przejdziemy do tych, których nie próbowałam, bo tylko te dwie pierwsze od Ani wypróbowałam. A tu mamy Figue Blanche Berdoues. Berdo. Dobra, ja te nazwy Wam napiszę, więc spokojna głowa. Ale nazwa sugeruje, ojej, ojej, no to to, to tak. Mm, tutaj tej bialutkiej fidze to też pierwsze wrażenie fajne. Ale coś tutaj do tej figi zostało dodane. Mm, tylko nie mogę sobie skojarzyć, co to jest. Albo, albo dobrze, może sobie skojarzę. Mi to przypomina y, taką y, orę, orężadę w proszku, którą się jadło obowiązkowo z ręki, też właśnie w czasach mojego dzieciństwa. I to jest taka oranżadka zmieszana z drzewkiem, z drzewkiem i ogólnie nutami figowymi. Czy to miąższ, czy mleczko właśnie, listki figowe i oranżadka w proszku. Dobra, tym perfumom też daję ósemkę, jak na pierwsze wrażenie. Przechodzimy dalej, losuję, losuję. Claude Montana. Hmm, cóż tu się wydarzy? O matko, o to, to jest piękne. Ojej, tutaj to daję na pierwsze wrażenie dziesięć. To jest taki zapach, otulacz czysty, puchowy. Puszek bialutki widzę tutaj, takie futerko białe. Kremowy zapach, piżmowy, czysty. Ojejku, bardzo mi się spodobały. Claude Montana, no, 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 żeś ty się, Aniu, wcześniej nie zainteresowała, ale ja lubię takie, takich czystych, kremowych zapachów. Nigdy za, nie za wiele. Wiem, to wszystko będę musiała jeszcze potestować na skórze, ale Claude Montana dostaje dziesiątkę za pierwsze wrażenie. Przechodzimy dalej. Tutaj wylosowały się Nuit a Sal... Salzburg L M D L V. Dobra, te wszystkie nazwy to będziecie mieli. Te, ten, to ja się też, jak już wyszukam, to się też lepiej dowiem, co ja testowałam. O, czekajcie, czekajcie, bo tu mm, tak sobie pomacham przed nosem. Tu coś innego, coś zupełnie innego. Tu głębia. Hmm, czekaj, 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 poczekaj, zaraz powiem. Jejku, coż to jest? To jest coś, co ja znam i też nie mogę sobie tak na pierwszy moment uzmysłowić, co ja wącham. O, dobrze. Już, już, może. To jest coś takiego, taki zapach jakby grzanego wina z przyprawami. I do tego właśnie jakieś takie igliwie i grzane wino i jakaś chatka puchatka w środku iglastego lasu. I właśnie się tam siedzimy i tym grzanym winem się delektujemy. Tak, no dobrze, na pierwsze wrażenie to jest grzane wino z wielką ilością przypraw. Tu muszą być przyprawy. Goździk, cynamon, wow, no, no, no. To jest piękne. Tu y, też jest dosyć wysokie to pierwsze wrażenie, ale tak dam dziewięć, ale też bardzo dobrze. I na skórze koniecznie. Hmm. Dobra, losujemy dalej, żeby to tak długo nie trwało. A, to, to właśnie chciałam się yy, zapoznać ty, z tym zapachem. To jest, to jest taka nazwa, że napiszę Wam, bo to jest język francuski wyjątkowej trudności. Ale to jest y, zapach marki Etat Libre d'Orange i o, no tak, to jest jakiś ten most, czy jak to to było? Ojoj. Hmm, czyli tak. Jakieś może, no jakiś tak na styl morsko-drzewny. Ym, pieprz. Wyczuwam tu też pieprz, ale nie wiem, czy czarny, czy biały. Coś takiego, coś takiego ostrego, albo jakaś papryczka, albo pieprz. Takie nuty ostre, jakiejś takiej przyprawy. Nie no dobrze, mi to wygląda na pieprz. No. Hmm. I takie nuty wodne, drzewne, takie drzewka bialutkie, czyste. Soli na przykład to ja tutaj nie czuję, bo czasami w nutach wodnych, morskich zapachach yy, sól jest, ale tu bardziej pieprz niż sól. I, i jakieś czyste drzewka, bialutkie, świeże. No dobrze, to Nie w takiego wrażenia, jak niektóre zapachy marki Etat Libre d'Orange w przeszłości na mnie zrobiły, to ten zapach takiego wielkiego wrażenia nie zrobił, ale nie wiadomo jeszcze, co by było, gdybym ja go y, zaaplikowała na skórę, więc wiadomo, no pierwsze wrażenie na bloterku to tak wygląda, ale no też nie jest tak źle. Siódemeczka. Siódemeczkę mogę dać. Dobrze, losujemy dalej. Dużo tutaj Ania też. Niveus Profumo di Firenze. O, Niveus jakiś, to nie znam. No widzicie, Florencja, Firenze niedaleko, a ja nie znam. No ale ja mam ponad trzysta butelczyn. Ojej, ojej, ale piękne. Ale to się nazywa Niveus, bo podobne do kremu Nivea, bo mi się to tak troszkę skojarzyło z takim czystym zapachem kremu Nivea. O, a teraz to sobie tak właśnie uświadomiłam, że ja nie wiem i jest, zaciekawiłam się, skąd pochodzi nazwa kremu Nivea. Czy to była jakaś nimfea, nimfa? Coś, ale to też, ojej, dobrze. Mi się to skojarzyło z, też z takim czystym, pięknym, pudrowym zapachem. Troszkę jak ten de Niche Lorenzo Villoresi. Wiecie, te takie pudrowe, piżmowe, ale eleganckie zapachy. Bardzo ładny, bardzo ładny. Tu daję dziewięć i pół. Ale z drugiej strony ja już mam takie kompozycje u siebie, ale no ładne, ładne i z chęcią przetestowałabym na skórze. Dobrze, załatwione. Jaka szybka jestem dzisiaj. Cóż tutaj teraz wyszło? Shaghaf Oud Aze... Azera chyba. No, no, bo to wiecie, to też jest niedrukowane, tylko pismo pisane, ręczne, tak to się mówi. I tak ten, mogę jakieś tam literki nie wyłapać, ale nazwy później będziecie mieli. Oj, dobra. Shaghaf Oud. Hmm. O, dobrze. No. Ładne. To jest... Ym, nie ma tutaj takiego, na, na pewno nie ma udu zwierzęcego. Nie ma. Tu bardziej mi to idzie w przyprawy, w też coś takiego bardzo upojnego i soczystego, przyprawowego. Znowu jakaś może jakiś y, rodzaj na styl jakiejś tam y, nalewki babuni, czy to raczej może bardziej y, dziadunia. Nie, że dziadunia, że dziadowskie, ale chodzi mi, że jakiś mężczyzna zrobił ten, tę nalewkę, nie babunia. Może wuja. Nalewa wuj. No weź, Anka, uspokój się.
Ale ładne, ładne perfumy to są. Mmm, jakie aromatyczne. No też jakieś takie przyprawy i też w tym stylu takiego wytrawnego alkoholu, jakiegoś takiego może whisky z przyprawami, coś takie. Bardzo ładne. Tu też daję dziewiątkę. Spodobało mi się to. Wow. No to trzeba będzie koniecznie wszystko później na skórze testować, a nie tak. Ale no jak pierwsze wrażenie to trzydzieści razy jeszcze to powiesz. Wszystko o Ewie. Yy, Joop. Joop. Joop, który przez większość mojego życia był nazywany przeze mnie Jopem, ale się okazało, że to po prostu Joop. O. Czy ja czasem już o tej Ewy nie czułam gdzieś? O, ale też no fajny zapach, tylko taki już w porównaniu z tymi poprzednimi takimi przyprawowymi, nalewkami i tak dalej, to tutaj taka eteryczność i taka zwiewność i tak, tak, takie kwiatuszki przejrzyste, transparentne wręcz, zanurzone w jakimś takim białym płynie w czystej wyborowej. Nie no, Anka, co cię wzięło z tymi alkoholami? Uspokój się, kobieto, znowu ci napiszą, że sama do siebie gadasz. Tutaj to ja wyczuwam na ten moment, po tych wszystkich zapachach przed chwilką y, przetestowanych, eteryczne białe y, kwiatuszki i jabłuszko. Jest! Przypomniałam sobie, tu na pewno jest nuta jabłka, bo to Ewa. Ewa korciła i kusiła jabłuszkiem zielonym. Tak, tak, tak. Leciutkie kwiatuszki yy, z delikatnym, świeżym jabłuszkiem. No tak to czuję. Tu ocenę dam no tak między siedem a osiem, tak, bo tak, bo tak, bo ja tak się taka zrobiłam y, zła kobieta, że ja bym takich wrażeń pragnęła bardziej. Nie tam Ewa jabłkiem kusi, no, ty już to pokusiłaś, ty teraz czymś innym pokuś. To tak dam siedem, dobra. Teraz tak, a Rosa Turca Rua dwadzieścia dziewięć. To też Ania mi mówiła o tych perfumach, że podobno podobne do Portrait of a Lady. O, no tak, rzeczywiście. O, tu trzeba będzie zrobić y, znajomość, pogłębić i spróbować na ciele. Wow, wow, ho, ho. Jest mroczna róża. Jest jakaś taka nutka jakby tak lekko smolisto-kadzidlana. Taka właśnie dark, no róża dark, tak, no wieczorową porą. Do tego jeszcze właśnie w listopadzie, tak jak teraz. Mam takie róże dark, co to ledwo co jeszcze tam Żyją, ale jeszcze trwają. No to to taka właśnie róża. Mocna, ale dark. No fajne, fajne. Trzeba będzie głębiej przetestować. Ale pierwsze wrażenie też dam dziewiątkę, bo ja lubię te klimaty. Róż dark. Tutaj Folie d'un soir. Goutal. Goutal chyba. To coś, to coś znane. Znane. Czy ja tego kiedyś gdzieś nie wąchałam? Chwila, chwila, oj. To są takie perfumy, że może ja mogłam lepiej na skórze. Dobra. Mm. To są perfumy, które lepiej na skórze testować. Tutaj ten pierwszy moment też y, to są perfumy z gatunku dark, wieczorowych, enigmatyczne, z jakąś tajemnicą, na dystans też, bez słodyczy. Irysa też wyczuwam, albo nasionka marchwi, coś takiego pylistego, to czasami te nutki są do siebie podobne, ale może bardziej w irysa bym szła. No, ładne też. No te to koniecznie na skórze, ale tu czuć, że tutaj coś się dzieje, no. Ładne. Też takie, takie pudrowe się troszkę robią, ale to jest pudrowość, na wytrawnie wszystko. No, też daję im dziewiątkę. No, dziewiątkę nawet z plusem. Tak zaintrygowały. Dobrze. I tu, w tej torebeczce, to będą ostatnie, ale mam jeszcze dwa, ale to za chwilkę Wam powiem. O, to tych byłam bardzo ciekawa, bo ja kiedyś sobie nawet myślałam, że chciałabym spróbować zabawić się właśnie, kupić tam składniki i tak dalej i zrobić perfumy. No i miałam na uwadze te dwa akordy, róże i tytoń. No i to właśnie są perfumy, które Ania znalazła, arabskiej marki Surrati, Rose Tobacco, czyli róża i tytoń. O, czekaj, czekaj, bo tu... Hmm, tutaj... No, tak sobie ich nie wyobrażałam. Hmm. Tu jest coś takiego, jakby ten tytoń był taki... Hmm. Oj, to są też perfumy, które lepiej wypróbować na skórze. No bo wiecie zresztą też, że ta moja skóra wyłagadza i wysładza, a tu jest to takie w takim zimnym, suchym wydaniu. Tak, ale no nie. Dobra, zaczynają się troszkę zmieniać. Niczego sobie. Oj, jestem ciekawa.
Dobrze, dzisiaj może nie, bo jeszcze rano też kręciłam filmik i już mam tę skórę tutaj gdzieniegdzie z jakimiś perfumami, ale jutro budzę się i zaczynam dzień od tych perfum po całości. Pierwsze wrażenie daję im osiem, bo przyznaję się, że ja tych perfum nie do końca zrozumiałam. No i to są te z tego gatunku, że trzeba bardziej się wgłębić. Na skórze koniecznie. No i teraz, Aniu, tutaj do Ciebie zadanie. Ja wiem, że Ty oglądasz i właśnie znalazłam. O, czekaj, na tych jednych, a może ja przeczytam, co tu było napisane. A jakbym źle przeczytała, to możesz mnie poprawić, bo widzisz, dwie, tutaj zwracam się bezpośrednio do Ani, troszkę zamazane, gdzieś tam z czegoś coś się ulało. I tak, i tu na tych pierwszych jest napisane tak, Marquis. Może uda mi się podczas montażu dowiedzieć się, co to było. Może jakoś znajdę, bo teraz coś dojrzałam. Tu lepsze mam światło. Wow, ale jak to ładnie pachnie. Tu kwiatuszki jakieś. Wow, jakie piękne to coś jest. Ojejku, a co to? Tu dziesięć, tu dziesięć. Ojej, to są takie słodziutkie, landrynkowe troszkę kwiaty. Takie lipa może, coś takiego kwitnącego wiosną. No tak, jakby taka upojna lipa. A, piękne. No, ojejku, coś takiego bardzo mi się podoba, ale na ten moment to kojarzy mi się to z kwitnącą lipą w takiej formie naprawdę intensywnej, lekko nawet landrynkowej. No, cudo. Coś takiego to tak, o, te to ja bym już kupowała. No i widzicie, do czego to doszło? Do czego mnie zaprowadziłyście mnie, wyprowadziłyście na małe nowce i ten, i z drogi prostej skrzywiłam, tam gdzieś poszła mnie tymi dróżkami, co trzeba, przez was. Piękne, piękne, dziesięć tu daję tym Marquis, tak mi się wydaje. Daj znać, Aniu, a może znajdę, to już nie trzeba będzie. I ostatnie, tutaj zobaczymy, co uda mi się wyczytać. Dobrze, tu niestety moja fantazja ma pewne ograniczenia i nie mogę jakoś y, tego słowa się doszukać. I widzę, że to jest też słowo po francusku. Pierwszy wyraz kończy się na our. Budi.
Połór? No nie wiem. Buduar? Nie chyba. Dobrze. To ja to psiknę. Może Ania właśnie mi pomoże, co to było. To może ja te ostatnie zostawię takie bez nazwy, a później Ania napisze nam w komentarzu. Zobaczymy, co ja tu wyczuję. Ojoj. Hmm. Oj, tutaj to, o, jeszcze co ja wyczuję, a to takie trudne się okazują te ostatnie. Na pewno kwiaty są. Kwiaty, myślę, że troszkę udu, ale mają taki vibe troszkę arabski. Hmm, to, to mi się też podoba nawet. To jest coś bardzo głębokiego. A tu sobie na dłoń. Hmm. Może róża. Róża też jakaś taka naprawdę upojna woń. Troszkę tego udu, ale takiego nie animalistycznego i nie jakiegoś tam ze stajni, tylko taki, wiecie, stonowany. Drzewne też jakieś nutki i taka jakaś też dark, y, ostrawość. No, ciekawy. Tak, myślę, że mm, taki troszkę na właśnie różano, y, arabski styl. Róża, drzewo, może paczula i odrobina udu. No, paczula mogłaby też tutaj być. Dobrze. Liczę na Ciebie, Aniu, że domyślisz się, co to było. Te ostatnie nieodgadnione, resztę się udało. To coś takiego. No, może Ania się domyśli, co to było. To tyle na dzisiaj. Próbki od Ani załatwione, że tak powiem. Wow, ale niektóre zapachy naprawdę, naprawdę podziałały na wyobraźnię i podkusiły. I to jest świetne w tych naszych wymianach perfum, hmm, że możemy odkryć y, perfumy, którymi sami, same nigdy nie zainteresowałybyśmy się. No może nie też dlatego, że, no, że, że nutki nie takie czy coś, ale czasami o tych perfumach, które tutaj właśnie Ania mi przysłała, to ja nie miałam zielonego pojęcia w ogóle, że one istnieją. Ania ma też taki dar, że ona takie naprawdę oryginalne perełki też wśród tych perfum arabskich potrafi y, wynaleźć perełki, które Powiem prosto z mostu, nie śmierdzą, a ładnie pachną, więc to jest yy, bardzo dobrze, dobra umiejętność. Zdziwiłam się tutaj co do po niektórych woni. Naprawdę jest na czym zawiesić nos i nozdrza. Tak. No i niestety moja lista życzeń znowu się wydłużyła. Dziękuję Wam bardzo za uwagę. Wzdycham, bo niestety to wszystko będzie mnie teraz kusić. Jutro testuję od rana tytoń z różą. Chcę zobaczyć, jak się zachowa na mojej skórze. No a w przyszłości jeszcze, po tych wszystkich testach skórnych, cielesnych, jeszcze y, zrobię taki filmik z top of the top z próbek od dziewczyn, a szczególnie jeśli zakupię jakieś perfumy, które tutaj poznałam dzięki nim, dzięki dziewczynom, to też nakręcę taki filmik i pokażę Wam, co to takiego było. Dziękuję za uwagę i do następnego. Cześć!